Dzień dobry, jakże piękny lutowy poranku. Poznajecie miejsce? Morskie Oko. Tam rysy. A my prawą stroną, żółtym szlakiem w kierunku na Szpiglas. A dalej się zobaczy. Niech to będzie dla was niespodzianka, bo nie mam pewności, czy cokolwiek urobimy przez nie warun, ale nasze umiejętności. Ale może tym razem zaskoczę. Nie będę podawał celu. Możecie zgadywać. I dalej, jak już będziemy pod ścianą. Dzień dobry, witam z kuluaru Kurtyki. Niestety późna godzina już, bo wszedł przed nas zespół, który jest aktualnie na drugim stanowisku. My jesteśmy prawie na pierwszym, no ja czekam na rozpoczęcie dopiero. Wszedł przed nas zespół, no i trwało to ze 3 godziny. Jakieś ogromne trudności tam napotkali, jeśli chodzi o zrobienie stanowiska i przejście. Zobaczymy, jak nam pójdzie, ale na ten moment no dużo czasu straconego. Staliśmy tu se no ze 3,5 godziny, 3-3,5 godziny niestety. A tutaj też działają w ścianie 3 zespoły, też wszystko idzie bardzo wolno. Pogoda jest ładna, jest ciepło, około -1 stopnia. Tutaj w zacienionym miejscu, pewno w słońcu jest więcej. Mamy nadzieję, że pokonamy te kluczowe trudności na drugim kruksie. No i będziemy mogli przejść cały ten kuluar. Ten pierwszy zespół, który wszedł przed nas, troszeczkę nas spowolnił. No i zobaczymy, jak też chłopakom tam pójdzie dalej.
Krzysztof, jak jesteś gotowy, to zaczynam wybierać linę twoją.
Jestem gotowy, możesz wybierać. Koniec liny.
Dobra, asekuruję, możesz iść.
W takim razie idę.
The voices call from down below. Voices call from down below. Chanting tales of long ago. Chanting tales of long ago. Recall their tears and sorrow. Recall their tears and sorrow. They fought for a better tomorrow.
Mam dużo luzu na tej linii.
No wiem, dlatego skrzyknij mu, żeby zwolnił chwilę. Bo ja nie... Widzisz, ja mam ręce takie, że nie mogę wybierać.
Nie goń tak! Poczekaj!
Poczekaj, aż ja ten...
Poczekaj chwilę!
Hear a distant sound beneath the icy floor. Hear a distant sound beneath the icy floor. Running, running, where do we go? Running, where do we go? Yeah, we keep on running, but we don't know. Keep on running, but we don't know. The clues all hide beneath the snow. Clues all hide beneath the snow. Like a beacon flashing shadow. Hear a distant sound, the voice of those who drown beneath the icy flow. Voices of the souls who drown. Hear a distant sound beneath the icy flow. Hear a distant sound beneath the icy flow.
Frozen in the crystal air, I do not need to grasp for air, for I'm no longer human there beneath the icy flow.
Flow, voices of the souls who drown. Hear a distant sound beneath the icy flow.
Co ty tu robisz?
Daj mi kurwa spokój. Co tu się odpierdala, to się w głowie nie mieści.
Co to za ciaproki kurwa były?
Robię ci auto, Krzysztof.
No.
Od razu ci mówię. U siebie robię ci auto.
Co tu się odjebało? Czemu szedł na jedną linę, kurwa?
Bo kurwa gruby poszedł i nie mógł wejść.
No.
Jak oni napierdalają.
Dobra, Krzysztof. Możesz lecieć. Jak coś, to będziemy ci krzyczeć, że lina jest zaplątana albo coś, żeby stanął, dobra?
No dobra.
Możesz iść.
A radio też masz przy sobie?
Mam radę przy sobie.
Dobra. Dobra. Kuluar Kurtyki. Drugi wyciąg.
Oh, I'm a desperado.
Czyli mówić, jak będzie luźno tylko, tak?
Desperado. Sitting in an old Monte Carlo. A man whose heart is hollow. Hey, hey, take it easy. I'm not trying to go against you. Actually, I'm going with you. Gotta get up out of here and you and leaving me behind.
Oni tu widzę na zakładali.
I know you won't, 'cause we share common interest. You need me there and no leaving me behind. Never, no, no, just one out of here, yeah. Once I'm gone, ain't no going back. We could be runaways, running from any side of love. Hey, hey, there ain't nothing. There ain't nothing here for me, there ain't nothing here for me anymore. And I don't wanna be alone. Desperado. Sitting in an old Monte Carlo. We both have had our hearts broken, now take it easy. I'm not trying to go against you. I could be a lone wolf with you. Gotta get up out of here and you and leaving me behind. I know you won't, 'cause we share common interest. You need me there and no leaving me behind. Never, no, no, just one out of here, yeah. Once I'm gone, ain't no going back. We could be runaways, running from any side of love. Hey, hey, there ain't nothing. There ain't nothing here for me, there ain't nothing here for me anymore. Dear desperado. We could be runaways, running from any side of love. Hey, hey, there ain't nothing. There ain't nothing here for me, there ain't nothing here for me anymore. And I don't wanna be alone. I don't wanna be alone.
No, powiem ci, że grubo jest. Nie wiem, jak ja to zrobię.
Masz jakieś auto? Jakub, Jakub. Jakub, jak jest słychać? Dobra, miałem przyciszone. Mam auto.
Idealnie, nie asekuruję.
A kuluarze Kurtyki, jak się czujecie?
Super.
<laughs>
To jest w końcu moja wymarzona droga, którą chciałem zrobić tej zimy i się udało.
No.
Znaczy jeszcze nie, jeszcze jeden wyciąg.
Tak w dół sobie to wygląda. Szybko nam poszło. Jakby nie te 3,5 godziny czekania na ekipę, która była przed nami. Bo gruby nie ogarnął.
To byłoby szybciej.
<laughs> No. Zaraz ruszam na trzeci, ostatni wyciąg, będzie najłatwiejszy. Niestety nie nagrałem Kuby, jak wchodził, bo bateria się rozładowała, musiałem go asekurować. I bardzo nad tym ubolewam. Także zaraz będę na trzecim wyciągu. Ale Kuba może dzięki temu kupi kamerę.
I baterię.
I baterię. <laughs> I spuszczę je na dół po prostu.
Iki, ja cię asekuruję.
Dobra. Mogę iść?
Czekaj. Możesz iść. Przypnij też sobie szybko bardzo, jak tylko będzie okazja, dobra?
Dobra.
Okej! Mam stanowisko! Słyszysz mnie?
Tak, teraz cię słyszę.
Poprzestawiało się. Dobra. Mam auto, na razie takie skąpe. Zaraz sobie zrobię i was wybieram. Okej, dobra, bo się poprzestawiało, wiesz. Mam auto skąpe, zaraz sobie zrobię i będę gotowy was wybierać, to dam ci znać.
Daj znać, jak będziesz miał auto.
No, to już było proste.
C'est dans un brouillard orange que Sanctum s'établit. Il y a maintenant 10 ans que j'y ai trouvé abri. Ces murs rouillés nous protègent d'un monde aride et sans vie. Mais Sanctum n'est qu'un piège dont je m'échappe aujourd'hui.
Les style de la connaissance ont tous été détruits, mais au cours d'une transe m'est venue cette mélodie des montagnes de France qui bordent l'Italie, symbole d'une époque où existaient encore des pays.
Chciałem kamerę włączyć.
J'ai convaincu mes pères et certains m'ont suivi. Il y avait même mon frère, sa compagne et leur petit. Par une nuit d'hiver, discrètement nous avons fui.